Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy hybrydę ładowaną z gniazdka Mercedes-Benz A dwieście pięćdziesiąt E Plug-in Hybrid. Zapraszam. Przed nami najnowsze wcielenie A-klasy, które debiutowało jesienią roku dwa tysiące osiemnastego. Jesienią roku dwa tysiące dziewiętnastego Mercedes wypuścił A-klasę w wersji Hybrid Plug-in, a więc taką, którą dzisiaj testujemy. Użyczył nam ją Robert, który odebrał ją miesiąc temu z salonu. W tym czasie już przejechał ponad trzy i pół tysiąca kilometrów, także pewne rzeczy już będziemy mogli powiedzieć. Oczywiście Robertowi z góry dziękuję i ruszamy w drogę. Znajduję się na pokładzie naszego pięknego wozu. Wszystko tu jest cyfrowe, oczywiście porozmawiamy sobie w trakcie jazdy, więc ruszamy w drogę. Słuchajcie, no to ruszyliśmy w drogę, bo najważniejsze pytanie, które zadajecie, to ile tak faktycznie te hybrydy są w stanie przejechać na, czy hybrydy plug-in jak w tym przypadku, na, nałado-, na naładowanych akumulatorach. Właśnie ruszyliśmy, samochód był naładowany do pełna, ale wcześniej, robiąc prezentację, czy bawiąc się nim chwilę na placu, przejechaliśmy już dwa kilometry i sporo się nim bawiliśmy, więc trochę prądu zostało zużyte. Aktualnie pokazuje, że możemy pokonać sześćdziesiąt siedem kilometrów w trybie stricte elektrycznym, no i chcemy to sprawdzić. Hej Mercedes,
Tak, proszę.
zamknij roletę okna dachowego.
Zamykam roletę okna dachowego.
Słuchajcie, jestem pod wrażeniem, bawimy się tym systemem M B U X, czyli Mercedes-Benz User Experience i naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony.
Słuchajcie, cały czas nie mogę wyjść z podziwu i to nie jest przesada, bo mamy ustawiony tryb stricte elektryczny. Samochód wystrzelił na skrzyżowaniu, jak wcisnąłem pedał przyspiesznika. Niesamowicie. Powiem wam, że jestem pod mega wrażeniem. Kurczę, sześć sześć do setki jednak zobowiązuje, a jeszcze jak robisz to całkowicie bezszelestnie, to jest istny szał. I tradycyjny rzut okiem pod maskę naszego testowanego samochodu. Nie ma tu żadnych wielkich napisów, uwaga, wysokie napięcie czy coś w tym stylu, ale wprawne oko każdego fana motoryzacji dostrzeże, że silnik konwencjonalny jak najbardziej jest umieszczony tutaj. Jest to jednostka o pojemności jeden przecinek trzy litra mocy maksymalnej stu sześćdziesięciu koni i maksymalnym momencie obrotowym dwieście pięćdziesiąt niutonometrów. Obok niego zabudowany jest silnik elektryczny o maksymalnej mocy stu dwóch koni mechanicznych i moc zestawu nie jest mocą sumaryczną, a więc czystą sumą matematyczną, co by dawało w tym momencie dwieście sześćdziesiąt dwa konie, tylko łączna moc zestawu jest określona przez Mercedesa na dwieście osiemnaście koni mechanicznych i czterysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Słuchajcie, cały układ hybrydowy w tym aucie jest połączony z ośmiobiegową dwusprzęgłową skrzynią automatyczną. I tutaj nie zmy-, niech was nie zmylą te łopatki za kierownicą. Łopatki za kierownicą są po to, żeby sterować rekuperacją tego samochodu. Rekuperacją, co mówiłem we wcześniejszych odcinkach, a więc odzyskiem energii przy hamowaniu. I teraz proszę bardzo, mamy przed nami ciągnik rolniczy, więc żeby nie używać w ogóle pedału hamulca, tylko odzyskiwać energię, steruję lewą łopatką i samochód gwałtownie zwalnia, tym samym hamuje silnikiem elektrycznym i odzyskuje energię. Słuchajcie, cały czas się bawię łopatkami, w sensie nie zmieniam biegi, to co mówiłem przed chwilą, tylko bawię się rekuperacją. Jak sobie pociągam za manetkę z napisem minus, to samochód gwałtownie zwalnia. Jak sobie pociągam za manetkę z napisem plus, to po prostu tak jakby toczył się całkowicie na luzie, a wiadomo, że tu jako takiego luzu nie ma. Może delikatny tryb żeglowania, bo jest to skrzynia dwusprzęgłowa, automatyczna, więc nie można jej manualnie wyluzować. Fajnie, na razie jestem pod mega wrażeniem tego urządzenia. Jak na razie przejechaliśmy pięć kilometrów, wjechaliśmy do miasta, jeździmy po mieście, więc zdejmując nogę z pedału przyspiesznika odzyskuję co chwilę energię. Nawet gdy tego nie chcę zrobić, to radar trzymający mnie przed autem, które jest przede mną, sam to robi, także nie tylko rekuperacja w manetkach, ale także radar potrafi auto wyhamować. No i co, zasięg aktualny, który nam pokazuje samochód, to sześćdziesiąt jeden kilometrów na prądzie. No chcemy to sprawdzić, czy tak faktycznie jest. Słuchajcie, jeśli chodzi o wymiary dzisiaj prezentowanego samochodu, to jest on cztery metry czterdzieści jeden centymetrów długi, metr osiemdziesiąt bez czterech milimetrów szeroki. Bagażnik ma pojemności około trzystu litrów, a masa własna tego samochodu to tysiąc sześćset osiemdziesiąt kilogramów. To, co mówiłem wcześniej, sto pięćdziesiąt kilogramów z tego to są jego akumulatory. Słuchajcie, w dalszym ciągu jeździmy po mieście, można spojrzeć tutaj na aktualny przepływ energii. Samochód to ładnie ilustruje. W momencie jak przyspieszamy, no to wiadomo, że energia jest zużywana. W momencie jak puścimy pedał przyspiesznika, to jakby akumulatory są ładowane, pokazuje to rekuperację, także Ładnie nam to wszystko tutaj producent ilustruje. Okiem tradycyjnie do kufra. No, nie jest on tak wielki jak w wersjach czysto benzynowych, wiadomo. Pod bagażnikiem są umieszczone akumulatory, które same w sobie nie mało, że zajmują dużo miejsca, to jeszcze ważą sto pięćdziesiąt kilogramów, więc jest to dodatkowa masa. W bagażniku mamy dwie ładowarki, które są standardowym wyposażeniem tego samochodu. Bagażnik oczywiście dzielony półką. Próbuję się tu dostać pod spód. Jak zajrzymy pod spód, to no co? Zestaw do awaryjny do zapompowania kół w razie awarii koła i głośnik umieszczony wewnątrz, który po prostu w czasie jazdy imituje dźwięk. To jest bardzo potrzebne, żeby pieszy nam przypadkiem nie wtargnął pod samochód. Słuchajcie, tak jak widać, tutaj samochód nam oczywiście ładne wykresy rysuje, kiedy na, jakiej, na jakim zasilaniu jedzie. Dużo się nim ostatnio bawiliśmy. Proszę bardzo, ostatnie dziewięćdziesiąt minut w dzisiejszym teście i cały czas przez dziewięćdziesiąt minut mamy tutaj delikatnie wznoszącą się krzywą na zielono. To znaczy, że cały czas było na energii elektrycznej, a ta pomarańczowa czy żółta, jak zwał jak chciał, cały czas jest na poziomie zero, czyli w ostatnich dziewięćdziesięciu minutach benzyny nie zużył nic. Samochód ma oczywiście mnogość funkcji, bardzo dużą ilość funkcji. Tak samo możemy sobie na przykład zaprogramować prąd ładowania, czas ładowania. Te wszystkie rzeczy są ukryte w odpowiednich podmenu. Oczywiście wyposażenie tego samochodu jest pełne, więc możemy sterować menu głosowo, możemy sterować dotykowo, możemy także sterować za pomocą gładzika, który tutaj znajduje się między fotelami. Mnogość funkcji w samochodzie, mnogość rozwiązań, mnogość sterowań, wszystko na najwyższym poziomie. Słuchajcie, wyjechaliśmy właśnie z miasta. Jesteśmy na drodze krajowej, prędkość dopuszczalna dziewięćdziesiąt i z taką prędkością się poruszamy. I powiem Wam, że naprawdę jestem w dalszym ciągu mega zachwycony. Samochód od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu po prostu się katapultował. Przejechaliśmy dziesięć kilometrów, pokazuje nam, że mamy energii na pięćdziesiąt pięć jeszcze. To bardzo dobrze o nim świadczy, gdyż producent mówi, że można w trybie stricte elektrycznym pokonać około siedemdziesiąt kilometrów i myślę, że taką wartość powinno nam się udać dzisiaj osiągnąć. Jeśli chodzi o wyposażenie naszego dzisiejszego samochodu, no to jest ono oczywiście kompletnie tutaj, no kompletne, tu o czym tutaj mówić, takie rzeczy jak kamera cofania, lane assist, front assist, wiadomo, dwustrefowa klimatyzacja, to wszystko to jest oczywisty standard w tej klasie samochodu. Powiem Wam jeszcze, że wykonanie jego jest naprawdę, naprawdę znakomite, tak samo jak materiały użyte do produkcji wnętrza. Wszystko w dotyku jest niesamowicie miłe i jeszcze znakomicie zmontowane i wykonane. Słuchajcie, samochód cały czas nam tutaj obrazuje aktualne zużycie energii i od rozruchu jest to aktualnie osiemnaście przecinek osiem kilowatogodziny na sto kilometrów. No, producent podaje, że jest to gdzieś około piętnastu do szesnastu, ale pamiętajcie, że my zanim ruszyliśmy w drogę, to ten samochód już był dziewięćdziesiąt minut używany, w sensie eksploatowany, bo bawiliśmy się nim przed rozpoczęciem testu i w tej chwili w trakcie testu też ostro korzystamy z pedału przyspiesznika, więc myślę, że jest to jak najbardziej znakomity wynik. Słuchajcie, oczywistym pytaniem, które się nasuwa, jest to, czy takim samochodem można rzeczywiście jeździć za darmo.
W tym przypadku jeżdżąc, kolokwialnie mówiąc, koło komina jak najbardziej można, gdyż właściciel tego samochodu posiada drugi taki sam, którym jeździ małżonka i ona pokonuje generalnie krótkie dystanse, jeździ powiedzmy w ruchu miejskim, wie codziennie ile kilometrów będzie jechać i mając do tego instalację fotowoltaiczną dość wydajną, w danym momencie można tym samochodem jeździć za darmo. Mianowicie jest on naładowany z instalacji fotowoltaicznej, a więc za energię nie płacimy i do momentu, dopóki nie uruchomi się silnik spalinowy, wtedy ten samochód naprawdę jedzie za przysłowiowe zero złotych. Słuchajcie, przejechaliśmy ponad dwadzieścia kilometrów, oczywiście cały czas w trybie stricte elektrycznym, a więc w tym momencie ten samochód jest zeroemisyjny, bo z tą kwestią zeroemisyjności to jest różnie. Jest on ładowany z paneli fotowoltaicznych, więc energia potrzebna do ładowania również jest jakby czysta, pochodzi z promieni słonecznych, czyli to jest również zeroemisyjność. No wiadomo, jak to jest z panelami, no ktoś gdzieś je musiał wyprodukować, więc jakaś emisja z tym związana była. Wiadomo, kiedyś w przyszłości te panele będą musiały zostać oddane do recyklingu, choć na razie jeszcze nie bardzo wiadomo, jak to zrecyklingować i wtedy też pewnie pewna emisyjność powstanie, no bo musi powstać, także póki co ten samochód jest zeroemisyjny, natomiast jeśli chodzi szerzej o nawet panele fotowoltaiczne, z których jest ładowany, no to wiadomo, że to do końca zeroemisyjność nie jest. Ale zostawmy może kwestię zeroemisyjności i paneli fotowoltaicznych na inny jakiś tam odcinek. A klasa jest kompaktem, więc powinno być sporo w niej miejsca. Sprawdzamy to właśnie. Siedzę za kierownicą, fotel ustawiony pode mnie. Wiecie, że mam metr osiemdziesiąt osiem. Dla mnie w tej chwili miejsca z przodu ok, na głowy w zupełności, na wysokości kolan również, na ramiona również. Fotel dosyć wygodny. Sprawdźmy, jak to wygląda z tyłu. W fotelu ustawionym pode mnie z tyłu miejsca aż nadto na kolana. To może kształt tego fotela, jest to takie ładne wyżłobienie, więc mam spory zapas na kolana. W sam raz na głowę i w sam raz na wysokości ramion. Dla dwóch osób jest tu miejsca aż nadto. Myślę, że fotel, kanapa jest tak ukształtowana, że trójka dzieci spokojnie tu może podróżować. No słuchajcie, przejechałem ponad trzydzieści kilometrów, oczywiście tylko i wyłącznie w trybie elektrycznym. Naładowanie akumulatorów czterdzieści dziewięć procent. Nie żałujemy sobie pedału przyspiesznika, więc można powiedzieć, że ostro gramy gazem, oczywiście zgodnie z przepisami cały czas. Ustawioną mamy mocną rekuperację, więc pedału hamulca nie używamy w, nie używamy w ogóle. W momencie jak puszczę nogę z gazu, samochód ładnie nam zwalnia. I co? No i zakładamy, że Mercedes nie kłamie, mówiąc, że samochód jest w stanie pokonać blisko siedemdziesiąt kilometrów w trybie stricte elektrycznym, bo pokonaliśmy ich już ponad trzydzieści, mamy czterdzieści osiem procent energii w akumulatorach, więc myślę, że dobre pięćdziesiąt, jak nie sześćdziesiąt powinniśmy zrobić. Jeśli chodzi o komfort jazdy, to jest on ponadprzeciętny, myślę, jak na klasę kompakt. Samochód jest bardzo wygodny. No, w tej wersji jest on na razie bardzo cichy, bo słychać tylko i wyłącznie szumy opon. Poza tym wiadomo, jedziemy w trybie elektrycznym, żadnych innych hałasów docierających do uszu nie ma.
Słuchajcie, zbliżamy się tradycyjnie do naszej drogi ekspresowej S jedenaście. Minęliśmy właśnie Jarocin, pokonaliśmy już ponad czterdzieści kilometrów w trybie stricte elektrycznym. Mamy trzydzieści siedem procent naładowania akumulatorów. Zobaczymy, jak samochód się zachowuje przy większych prędkościach. Słuchajcie, wjechaliśmy na S-kę i pokaz dynamiki w trybie elektrycznym. Samochód ładnie przyspiesza, ale to nie jest żaden tryb sportowy. Pamiętajcie, że jedziemy tylko na silniku elektrycznym, który nominalnie ma sto dwa konie. Proszę bardzo, osiągnęliśmy już sto dwadzieścia. Ładnie to zrobił. Prowadzi się wyśmienicie, tak jak zresztą całą drogę, również przy wyższych prędkościach, także myślę, że rozkład ma całkiem niezły, mimo to, że z tyłu są, wiadomo, zabudowane akumulatory. Na razie wszystko w najlepszym porządku, przejechane ponad czterdzieści kilometrów w trybie stricte elektrycznym. Wiadomo, troszkę nam bardziej energia teraz z akumulatorów znika, no bo jedziemy szybciej. Słuchajcie, cały czas poruszamy się drogą ekspresową z prędkościami około sto dwadzieścia na godzinę. Troszkę nam szybciej znika prąd, to co mówiłem, no ale musi, wiadomo, większy opór powietrza, więc prąd szybciej znika. Samochód w dalszym ciągu prowadzi się mega komfortowo, poza szumami opon praktycznie nic więcej nie słychać. Prowadzenie, bym powiedział, wręcz wyśmienite. Słuchajcie, cały czas podróżujemy w trybie stricte elektrycznym, przejechaliśmy nim właśnie pięćdziesiąt kilometrów, ale ponieważ z powrotem włączamy się na S-kę, zawinęliśmy się na wiadukcie, to chcę Wam pokazać dynamikę tego samochodu w trybie sport. Na małą chwilę przejdziemy na tryb sport. No wiadomo, tryb sport załączy nam obydwie, znaczy załączy nam obydwa silniki, czyli i spalinowy, i elektryczny. Proszę bardzo, wybrałem tryb sport. I już słychać silnik spalinowy, wchodzę z powrotem na S-kę, pedał w podłogę. I ta mała A-klasa staje się w tym momencie niemalże bolidem Formuły jeden. Po krótkiej chwili osiąga sto dwadzieścia, ale żeby nie marnować sobie przyjemności z jazdy w trybie elektrycznym, wracam do trybu stricte elektrycznego. Pamiętajcie, że najważniejszą rzeczą w jeździe tym samochodem to jest umiejętne operowanie, w cudzysłowie można powiedzieć granie gazem. Gdy rano odbierając samochód właściciel mi powiedział, że on w trybie stricte elektrycznym pokonał już osiemdziesiąt kilometrów, to byłem nieco sceptycznie nastawiony, gdyż mój producent, czyli Mercedes, deklaruje siedemdziesiąt, maksymalnie siedemdziesiąt pięć, a właściciel mi mówi, że robi osiemdziesiąt. Trudno było mi w to uwierzyć, ale wierzcie mi, że ja jadę nim pierwszy raz, więc nieumiejętnie na pewno gram gazem, bo właściciel mi mówi, że on potrafi tak grać gazem, że chwilowe zużycie energii jest na poziomie maksymalnie dwadzieścia kilowatogodzin, a u mnie często wyskakuje, proszę bardzo, trzydzieści, czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt kilowatogodzin. Więc w tym momencie już potrafię uwierzyć w to, że właściciel zrobił nim osiemdziesiąt kilometrów w trybie stricte elektrycznym, bo ja przejechałem w tej chwili pięćdziesiąt pięć kilometrów w trybie elektrycznym.
I mam naładowanie akumulatorów w dalszym ciągu na poziomie dziesięć, a w tym momencie dziewięć procent. Słuchajcie, <clears throat> sześćdziesiąt kilometrów od startu, sześćdziesiąt kilometrów na prądzie. Aktualne naładowanie akumulatorów cztery procent. Jestem pod mega wrażeniem. Zrobiłem sześćdziesiąt kilometrów w trybie stricte elektrycznym. Aktualnie wróciliśmy z powrotem do miasta, więc troszkę może nam się uda gdzieś tego prądu w cudzysłowie pozbierać z rekuperacji. No i jeszcze ta fenomenalna cisza w kabinie. Wierzcie mi, że jak człowiek staje tym samochodem na światłach, to w środku panuje błoga cisza. Fantastycznie. Słuchajcie, mamy jeden procent i wyświetlił nam się komunikat tryb elektryk aktualnie niedostępny, sześćdziesiąt dwa kilometry. Samochód przełączył się w tryb ogólny, także chylę czoła przed konstruktorami Mercedesa. Obiecują około siedemdziesiąt kilometrów, przejechałem sześćdziesiąt dwa kilometry, to jest rewelacyjny wynik w trybie elektrycznym. A pamiętajcie, że z tego pięć, może sześć kilometrów było w ruchu miejskim, gdzie le-, rekuperacja jest lepsza. dwadzieścia kilometrów drogą szybkiego ruchu z prędkościami sto dwadzieścia i reszta drogą krajową z prędkością dziewięćdziesiąt. Fenomenalny wynik. Słuchajcie, i tradycyjnie rzut okiem na nasz testowy wóz od spodu. Jesteśmy w kanale. Proszę bardzo, układ wydechowy kończy się w połowie auta. To taka nowina Mercedesa, z tego względu, że w tylnej jego części są zabudowane akumulatory pod podłogą. Wiadomo, tu jeszcze trzeba było wygospodarować miejsce na zbiornik paliwa. Wszystko ładnie zabudowane, piękne obudowy, bo aerodynamika, no to wiadomo, bezpośredni wpływ też na jakieś tam kilka procent zużycia paliwa. Ładnie to jest ciekawie zrobione. Rura wydechowa kończy się dokładnie w połowie długości auta. Poza tym wszystko lśni, no wiadomo, auto trzy tysiące sześćset kilometrów przebiegu, nie może być inaczej. I jak widzicie, podróżujemy sobie w tej chwili w trybie komfort, gdyż gdzieś dwa kilometry temu w cudzysłowie skończył nam się prąd w akumulatorach. Samochód generalnie w tej chwili jedzie w trybie spalinowym, aczkolwiek nie cały czas. Jeżeli udaje mu się coś tam pozbierać w cudzysłowie z rekuperacji, to wspomaga jednostkę spalinową silnikiem elektrycznym. Słuchajcie, no podróżujemy w trybie elektrycznym, ale znaczy w trybie spalinowym, ale proszę bardzo, samochód nam sam przełącza tryby. W tym momencie jest tryb drive, czyli ogólny. Jak zdejmę nogę z gazu, jest tryb charge, czyli ładowanie. Po chwili nam się załącza tryb gliding, czyli można by to przetłumaczyć, że jest to żeglowanie. Samochód przechodzi w tryb żeglowania, a stricte jego skrzynia. Muszę się jeszcze odnieść do skrzyni biegów, bo nic dzisiaj o niej nie mówiłem. Oprócz tego, że powiedziałem, że to jest dwusprzęgłówka ośmiobiegowa i powiem, że pracuje bardzo aksamitnie. W trybie stricte elektrycznym zachowywała się tak, jakby była przekładnią C V T. Być może coś w tym stylu tam jest dopracowane. Świetnie to wszystko działało, a w trybie spalinowym również świetnie pracuje. Zarówno podbijając bieg na wyższy, czy redukując na niższy. Praca całkowicie aksamitna, bez żadnych szarpnięć. Bardzo dobrze ta skrzynia tutaj pracuje.
Słuchajcie, wyciszenie tej jednostki spalinowej również jest całkiem niezłe. Prawie że jej nie słychać. Minimalnie głośniej jest w kabinie niż w trybie stricte elektrycznym, także całkiem nieźle. Słuchajcie, jesteśmy z powrotem w mieście. Przejechane mamy ponad dziewięćdziesiąt kilometrów, z czego wiadomo w trybie stricte elektrycznym nam w tej chwili pokazuje siedemdziesiąt, czyli gdzieś z tej rekuperacji coś tam prądu odzyskał. Ale powiem Wam, że tam układ hybrydowy działa bardzo płynnie, jest to spokojnie poziom Lexusa. Bardzo płynnie przełącza się między silnikiem elektrycznym a spalinowym, nic nie szarpie, nic po prostu nie czuć. Słuchajcie, oczywiście test jest subiektywny, to są moje subiektywne odczucia, możecie się z nimi zgodzić albo nie, ale tak jak mówię, ja w tym samochodzie nie potrafię znaleźć najmniejszej wady. Fenomenalne auto dla mnie. No słuchajcie, wracamy, żeby oddać autko właścicielowi, choć żal z niego wysiadać. Wierzcie mi, że jestem naprawdę zaskoczony. Jest to mega porządnie wykonany samochód. Ogromny skok rozwojowy w kierunku stricte elektrycznych samochodów tu poczynił Mercedes. I spójrzcie na licznik. dziewięćdziesiąt sześć kilometrów wyjechałem od startu, z czego w trybie elektrycznym samochód pokonał siedemdziesiąt jeden. A na początku jechaliśmy w stricte elektrycznym, zrobił sześćdziesiąt dwa, więc z pozostałych trzydziestu paru udało mu się odzyskać z rekuperacji dziewięć kilometrów. To jest, myślę, niezłym wynikiem. I średnie spalanie paliwa na sto kilometrów wynosi jeden przecinek dziewięć, także należy to, myślę, uznać za znakomity wynik. No co, dla mnie mega samochód, naprawdę mega. Mówię, test subiektywny, ale całkowicie obiektywnie super wykonany samochód. Super skok do przodu, jak chodzi o zasilanie elektryczne. Jestem pod mega wrażeniem. Robertowi jeszcze raz dziękuję za użyczenie tego samochodu. Państwu dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.